Witam serdecznie, z tej strony Paweł Biedrzycki, strefainwestorów.pl. Dzisiaj jest 1 października 2014 roku. Zapraszam do analizy wideo, w której zastanowimy się nad tym, jak inwestować w nadchodzącym miesiącu. W ramach dzisiejszej analizy przyjrzymy się sytuacji na indeksach amerykańskich S&P 500 oraz NASDAQ. Zapoznamy się z tym, co się dzieje na niemieckiej giełdzie. Tutaj mam na myśli indeksy DAX oraz mDAX. Giełda rosyjska, RTS, no i ostatnia kluczowa część, czyli polski rynek WIG, mWIG40, WIG250, WIG-banki, no i WIG-energia. Zapraszam do analizy. Omówienie rozpoczynamy od indeksu S&P 500 w interwale miesięcznym. Tutaj właściwie miesiąc przyniósł nam wrzesień czarny korpus. Absolutnie to nie zmienia całkowicie sytuacji długoterminowej. Jesteśmy w okolicy historycznych maksimów, dopóki nie nastąpi zejście poniżej średnią 15-miesięczną, czyli tą czerwoną, nic niepokojącego na giełdzie w USA się nie dzieje. S&P 500 w interwale dziennym znajduje się w okolicy wsparcia. Nieznacznie zostały naruszone maksima z lipca. Jesteśmy w okolicy średniej SMA 50, niedaleko jest średnia SMA 100, ta niebieska. Zazwyczaj w okolicy jednej z tych dwóch średnich przecena się zatrzymywała i następował powrót do wzrostów. Ważne jest to, że dużo mocniejszym indeksem jest obecnie NASDAQ. Zwracam uwagę, że tutaj on bardzo czytelnie realizuje ruch powrotny do wyłamanych maksimów z lipca. Zatrzymanie w okolicy średniej SMA 50. Zakładamy, że tutaj nastąpi powrót do wzrostów i kontynuacja zwyżki. Zasięg oczywiście historyczny maksima, czyli wyłamanie szczytów z 2000 roku. No niestety dużo gorzej wygląda sytuacja na indeksie niemieckiej giełdy. Tutaj kończyliśmy omówienie mniej więcej tutaj na początku września. Zakładaliśmy, że jeżeli dojdzie do wyłamania tego zgrupowania średnich, to mamy sygnał kupna. Tymczasem doszło do wyłamania zgrupowania, rynek wyszedł na dwumiesięczne maksima, no i nagle nastąpił zwrot. I powiem szczerze, że w takim momencie musimy sięgnąć po inny indeks. Trudno wyciągnąć jakiekolwiek wnioski.
I w tym momencie przechodzimy na indeks mDAX. To są niemieckie spółki z segmentu mniejszych i tutaj on wiele nam wyjaśnia. Zwracam uwagę, że jeśli chodzi o mDAX, nie doszło do wyłamania tego zgrupowania średnich. Średnia SMA 100 i SMA 200 powstrzymały odreagowanie. Z technicznego punktu widzenia zwyżka była jedynie ruchem powrotnym do przełamanych średnich i kontynuacja przeceny. W tym momencie dopiero wyłamanie na MDAXie tych ostatnich wrześniowych maksimów będzie stanowić sygnał kupna i potwierdzenie tego, że kontrolę nad rynkiem odzyskały byki. Dopóki to nie nastąpi, no to cały czas kontrolę nad rynkiem utrzymują niedźwiedzie. Rzut oka na indeks rosyjski. Tutaj w zeszłym miesiącu mówiliśmy o tym, że wyłamanie tych maksimów z sierpnia da nam sygnał na RTS-ie kupna. No niestety to nie nastąpiło i proszę zobaczyć, że w tym momencie mamy czytelną realizację formacji głowy i ramion, wyłamanie linii szyi, wyłamanie, ruch powrotny, kontynuacja przeceny. No i w tym momencie zdecydowanie sytuacja na giełdzie rosyjskiej wygląda negatywnie. Dopiero sygnał, że byki odzyskują kontrolę, będzie wyłamanie tego ostatniego szczytu w okolicy 1200, bo wtedy będziemy mieli potencjalną pułapkę na niedźwiedzie poniżej linii szyi. To jest dość mocna, zwrotna formacja. Ale dopóki to nie nastąpi, no to obraz rynku rosyjskiego prezentuje się negatywnie. Przechodzimy do polskiej giełdy. Kończyliśmy mniej więcej pod koniec sierpnia. Mieliśmy ten ruch powrotny, który interpretowaliśmy jako ruch powrotny do przełamanego zgrupowania średnich przed kontynuacją wzrostów. To bardzo ładnie zapłaciło. Zwracam uwagę, że WIG zaatakował wieloletnie maksima. To jest wyjście na wieloletnie maksima. Skończyło się to pułapką na byki, cofnięciem i jeżeli nastąpi negacja tej pułapki, no to mamy czytelne potwierdzenie trendu wzrostowego, kolejny sygnał kupna i być może kolejny rajd wzrostowy na polskim rynku. Zresztą polski rynek wykazuje oznaki siły w ostatnim miesiącu, dwóch. No i to jest najprawdopodobniej dyskontowanie kolejnej fali obniżek stóp procentowych. Jeszcze ciekawiej wygląda sytuacja na indeksie średnich spółek mWIG40. Proszę zobaczyć, pięknie. Wyłamanie, ruch powrotny, kontynuacja zwyżki, wyłamanie z tej rocznej konsolidacji, ruch powrotny, no i kontynuacja zwyżki. Wszystko na to wskazuje. WIG250 również oznaka siły, no tu mamy opór w postaci tego minimum z maja, ale pod względem technicznym mamy atak na opór, ruch powrotny w okolice przełamanej średniej SMA 100, no i ponowienie maksimum, wyłamanie tego szczytu, mamy czytelny sygnał kupna na małych spółkach z zasięgiem przynajmniej w okolicy tej średniej 200 okresowej czarnej. WIG-banki, no poprawiła się sytuacja na indeksie WIG-banki. Tutaj był ten w zeszłym miesiącu element niepewności, że indeks WIG, mWIG40 przełamały zgrupowanie średnich, a banki wciąż tego nie robiły. No i wrzesień pokazał, że pojawił się też popyt na bankach, mamy wyłamanie zgrupowania średnich. Z technicznego punktu widzenia ruch powrotny, no i najbardziej prawdopodobny wydaje się kontynuacja wzrostów. W tym momencie zaniepokoiłbym się dopiero, jeżeli nastąpi przełamanie tego minimum z końca sierpnia. Dopóki to nie nastąpi, no to każda przecenę będziemy interpretować jako ruch powrotny do tego zgrupowania średnich przed kontynuacją wzrostów, zwłaszcza że tutaj mamy bardzo ciekawy układ średnich sugerujący gotowość do dynamicznego ruchu. Mając świadomość tego, że kontrolę nad rynkiem utrzymują byki, no to za bardziej prawdopodobny uznajemy dynamiczny ruch w górę. Ostatni wykres dzisiaj omawiany to jest WIG-energia, który znajduje się w okolicy swoich historycznych maksimów. Co prawda historia tego indeksu sięga 2010 roku. W tym momencie znajduje się w bardzo ważnym miejscu. Indeks wyłamał szczyt z 2011 roku. Realizuje obecnie ruch powrotny do tego maksimum. No i bardzo prawdopodobnym jest to, że będzie kontynuował zwyżkę. Dlatego spółki energetyczne cały czas pozostają w gronie tych, którymi się interesujemy, no bo z technicznego punktu widzenia tutaj bardzo prawdopodobna wydaje się kontynuacja zwyżki. Podsumowując, wrzesień był bardzo udanym miesiącem dla inwestorów giełdowych. Sytuacja na rynku amerykańskim nie uległa zmianie, wciąż widzimy oznaki siły. No i z technicznego punktu widzenia zakładamy, że obecna wrześniowa przecena jest korektą przed kontynuacją wzrostów. Jeśli chodzi o rynek niemiecki, no to tutaj sytuacja wygląda gorzej. Kluczowy dla nas w tym momencie jest indeks mDAX i tutaj wyłamanie tych maksimów z września będzie stanowić sygnał właściwie kupna dla giełdy niemieckiej. Dopóki jednak to nie nastąpi, no to ten element niepokoju, warto być świadomym tego, że ten element niepewności jest. Giełda rosyjska niestety nie wygenerowała sygnału kupna, obecnie obraz rynku jest negatywny, no i musi nastąpić jakieś uformowanie pułapki na niedźwiedzie, żeby doszło do odreagowania. Z wszystkich omówionych rynków polski rynek wygląda zdecydowanie najlepiej. Mamy właściwie sygnały na wszystkich najważniejszych, kupna na wszystkich najważniejszych indeksach. WIG jest w okolicy wieloletnich maksimów, mWIG40 również.
WIG energetyka jest właściwie na historycznych maksimach. Wygląda na to, że czeka nas udana jesień, ze względu chociażby na to, że giełda będzie dyskontować kolejną falę obniżek stóp procentowych. To wszystko, co dzisiaj przygotowałem. Bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam i życzę dużych zysków. Jeżeli zainteresowała Ciebie analiza wideo i chcesz dowiedzieć się więcej o inwestowaniu na giełdzie, pobierz teraz e-book mojego autorstwa pod tytułem Jak analizować wykresy giełdowe. Dowiesz się z niego m.in. o tym, jak skutecznie inwestować z użyciem analizy technicznej, czy trzeba przewidywać przyszłość, żeby zarabiać na giełdzie, jaki sposób inwestowania przynosi największe zyski. Wejdź teraz pod adres strefainwestorów.pl/e-book lub kliknij w link pod wideo, aby pobrać e-book za darmo.